Siemano, 29 NDVlog. Mam trochę rzeczy, jak już mówiłem. Tutaj mam kołeczki rozporowe. Najróżniejsze, znaczy <laughs> najróżniejsze, dwa rodzaje. Śrubki. Na pewno były ze dwie potrzebne. 5 sztuk kupione, bo to zestaw był 5 sztuk. Kołeczków, no to tutaj paru brakowało, parę trzeba by wymienić, ponieważ są uszkodzone. I tak, dzisiaj zajmę się wymianą, czy zakładaniem, uzbrajaniem w sumie zderzaka. Lampę mam, zaraz wam pokażę zderzak, lampę. Tutaj mam te osłony silnika. Tutaj te wzmocnienie zderzaka, no to będę próbował teraz nagrzać. Mam opalarkę, nagrzeję, wyprostować spróbuję. Uzbroję zderzak. Tu mam kierownicę. Tutaj powietrza. Jak widać 1L. Nie wiem, gdzie ona ma iść. Z tego co patrzyłem, to tu jest takie miejsce, gdzie mogłoby to iść. Ale no nie wiem, no po prostu nie wiem. Może tu, może tam. Od dołu w belce nic nie ma. Więc jeżeli ktoś wie, gdzie to idzie, w którym miejscu, to proszę bardzo. Czekajcie, muszę się przebić. Macie Yarisa i możecie zrobić screena i zaznaczyć, w którym miejscu ma to iść. Z jednej, jak i z drugiej strony. Czy z jednej wystarczy w sumie. Z drugiej sobie już sam tam mniej więcej trafię. Ale za cholerę nie wiem, gdzie to idzie. Jakbym się przyjrzał, pewnie bym znalazł, ale no, jak mówię, jak to jest rozpierdzielone tak, to... A jeszcze jedno. To oczywiście sklejone mam, nie? Ten trójkącik, który idzie tutaj w to miejsce. Także będzie ok. Jego na razie zostawiamy. Tu mam jeszcze śrubki takiej grupy wag. Niepotrzebnie wziąłem te blaszki, ale ona tam po złotówce była, także może tam się przydać od dołu. Jedna albo dwie. Tu śrubek mam 10, wag grupy. Błotnik zostaje. Termin jest za półtorej tygodnia, najbliższy. Jakiejś tam roboty u lakiernika, także. A więc tak. Tutaj mam Ślizg zderzaka. Raczej będzie pasował. Jakiś tam zamiennik. Ale swoje kosztował. Lewa strona. Nie wiem w sumie jakiej firmy to zamiennik. Ale zobaczcie, co się stało. Pamiętacie albo nie pamiętacie, nie pamiętam, czy nagrywałem, ale korek odkręcił się tutaj wlewu oleju i zażygało trochę komorę silnika. No i zażygało też prawdopodobnie, znaczy na pewno zażygało tutaj tą wyściółkę, wygłuszenie te. I zobaczcie, co tu się dzieje. Świeci się. Tu się kurwa świeci wszystko. Zażygane. A jak to zobaczyłem? Po tym. Myślałem, że coś od kolizji jebnęło, jakiś, nie wiem, płyn hamulcowy czy coś, no ale lecę, lecę, tutaj patrzę. Też zażygane w środku. Więc jadę dalej, patrzę, patrzę, tutaj zażygane, tu zażygane i myślę sobie, ktoś kurwa olej wlał. Ale przypomniałem sobie, że była ta przygoda, więc trzeba będzie to zdjąć i jakoś wyprać. Trochę oleju poleciało. No i tu wszystko trzeba będzie wymyć, bo tam zaraz, gdzie to było? W którym miejscu? Chyba w tym. Tylko teraz tak ciężko będzie pokazać. Ja to widzę, ale wy pewnie słabiej. Chyba że ściemnie troszkę. Nie, nie widać. Ale tam pływa aż olej. No i tutaj polało się po wszystkim. Przynajmniej zakonserwowane będzie, nie? Jedna strona. Mam nadzieję, że z drugiej nie ciekło. Ale nie powinno, no nie zobaczę teraz. Dobra, mam lampę. Wygląda ona w ten sposób. Tutaj wszystko jest ok. Uchwyt ten jest cały. Tu może być pęknięty, ale to nic. Cały silniczek regulacji lampy. Tam sprzedam, bo ten akurat zostaje ze starej. Tu sprężynka jest, także wszystko się przełoży i powinno być ok. Także lampa odhaczona.
No i teraz zderzak, wyciągnę go tu na środek i będę uzbrajał, to wam pokażę, jak to wygląda. A to na razie pod bok, żeby nie wpadło. Dobra. Zderzak wygląda w ten sposób. Tutaj mam obtarcie jedno. Tutaj obtarcie, tutaj od kamyka coś, odprysł lakier. Tutaj jakieś obtarcia. Tutaj w ogóle jakiś X, nie wiem czemu, taki jakby wydrapany. Nie mam tej zaślepki, pewnie trzeba będzie kupić jakoś tam do lakierowania i polakierować po prostu. No i z tej strony o, obtarty. Lekko powdzierany. Niektóre da się przypolerować, niektóre trzeba jakoś tam lekko psiknąć. No wiadomo, część używana. No i niestety bez uszczelki tej tutaj, więc muszę odkleić ją ze starego, tą gumę i przykleić tutaj, ale najpierw muszę usunąć ten stary klej, taśmę, chyba taśma. Także tym się zajmę teraz. No, najpierw w sumie uzbroję, żeby już nie wyginało mi się to. I mam zderzak uzbrojony. Tu już ściągnąłem ten klej. Zeszło mi chyba, kurde, ze 40 minut z tym wszystkim. Trochę się naskrobałem, aż mi palce bolą. Podgrzewając oczywiście. No i zmyte później odtłuszczone. No i biorę się za tamto. Też muszę podgrzać i jakoś to odkleić. Jestem już na takim etapie. Belka ściągnięta. Tutaj ten metal też ściągnięty, ten muszę ściągnąć. Tutaj to być może da się jakoś uratować jeszcze szpilka. Zobaczę. Najwyżej nakręcę jakieś nakrętki, może na prasę. I tutaj podłużnica jest cała. Niestety ta podłużnica trochę oberwała i trzeba by było po tej zewnętrznej stronie wyciągnąć. Poza tym chyba tutaj wszystko jest ok. To wyciągnie się jakoś tam młoteczkiem nawet, popuka. Tu wydaje się być ok. No to trzeba będzie jakoś albo odciągnąć po prostu przez to, że to pójdzie i to sobie odciągnie się już. Tutaj naprostować. Bo to jest cieniutka blacha, no. Nie chcę tutaj uszkodzić niczego. No i tak tutaj to wygląda belka. By była ok chyba. No i ten okular chcę wyciągnąć. Zostało mi tutaj na dole śruba. Tutaj te dwie.
Tutaj dwie. Pod podłużnicą, czy tam tym absorberem całym, czy jak to tam zwał. U góry dwie. Chyba tyle. Także biorę się za odkręcanie. Tu mam wszystko spisane. Podpisuję, wkładam do odpowiednich przegródek, także będę wiedział co do czego. A te śruby były pod spodem do tego pasa wzmocnienia zderzaka. No i wzmocnienie, jak widać, naprostowałem i będzie ok. I jeszcze nie wiem, czy nagrywałem, ale odkleiłem gumę ze zderzaka starego. I na dzisiaj tyle roboty. Zawijam się do domu. Tutaj tego nie demontowałem jeszcze. To jakoś naciągnę bez demontażu ten okular. Z tej strony zdemontowane mam. Trochę już tam podklepałem, ale mam pomysł, jak to zrobić, więc jutro będę działał.
Tak więc to było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.